Witam was widzowie. Na razie będę przez chwilę cicho. Jak, jak możecie zauważyć, tak to wygląda. Ale kurde, jedzie jakieś auto. Tu zobaczcie takie takie wejście. Kurde, muszę się tu schować, bo coś jedzie. No to jesteśmy, drodzy widzowie, w środku. I pierwszy pokój już bardzo dobrze zachowany. O Jezu, o Jezu, o Jezu. O kurde, jakie maszyny. Kontakty. Kurde, jak to wygląda fajnie. Jak to fajnie wygląda. Baczność! Przed przystąpieniem do pracy przy maszynie prąd wyłączyć. Najlepsze życzenia z okazji pierwszej Komunii Świętej. Książeczka żeglarska, a tu się chyba gubię. Co jest? Ale spokojnie, wszystko pod kontrolą. Nie ma tutaj, no, większych powodów do obaw. Witam was widzowie. Na razie będę przez chwilę cicho. Jak, jak możecie zauważyć, tak to wygląda. Ale część zabudowań tej firmy nie jest opuszczona, bo jest wykorzystywana jako zabudowania obecnie magazyny fabryki wafli. Tylko na razie tyle powiem. Spore miejsce. Tu sobie zejdziemy. Kurde, stresuję się jak bardzo dawno. Ostatni urbex był bardzo chillowy, ale ten... Tu zobaczcie, takie... Takie wejście. Kurde, muszę się tu schować, bo coś jedzie. Możecie... A, w drugą stronę jechało. Nawet nie zwróciło na mnie uwagi. Teraz wejdziemy do środka. Dużo ryzykuję, ale chcę wam pokazać takie coś. Taka maszyna. Zobaczcie. Tu idzie w dół. Takie coś. Naprawdę wygląda to bardzo ciekawie, ale my widzimy się już w środku. No to jesteśmy, drodzy widzowie, w środku. I pierwszy pokój już bardzo dobrze zachowany, jak na standardy opuszczonych miejsc. No, bardzo dużo rzeczy tu jest, a najciekawszą rzeczą jest taki oto, taki oto skrzynka taka. Przepraszam, że się mogę czasami lagować, jak chodzi o to, co chcę powiedzieć, zacinać. Tu jest oczywiście zlew. Z ciekawości Nie no, woda raczej nie działa. Chociaż prąd może działać. Może nie w podziemiach, ale... O Jezu, o Jezu, o Jezu. O takie coś się... Kurde, ja to czasami jestem ślamazarny. Dobrze, że to szkło już było potłuczone i nic nie rozwaliłem. Może pójdziemy najpierw w lewo? O kurde, jakie maszyny! Kontakty. Kurde, jak to wygląda fajnie. Jak to fajnie wygląda. Niech się tylko obraz wyostrzy, bardzo bym prosił. Kurde, może zaraz tu wrócimy. Bo coś obraz mi się nie chce wyostrzyć. Jest bardzo ciemno. O, lampa. Kolejne lampy. Tutaj co mamy? Nic w sumie nie mamy ciekawego za bardzo. No i taka kotłownia. Kurde, jest bardzo ciemno. Już część wam powiedziałem o tym obiekcie, widzowie. Otóż jest on tak pilnie strzeżony, ponieważ na terenie znajduje się fabryka wafli. Kurde, tam coś się słońce odbija, możemy tam pójść. Prawdopodobnie będą to schody na górę. Ale... Ale to pięknie wygląda, jak tak słońce idzie. Tu jest jakaś brama. Prąd. I jest chyba prąd. Patrzcie to, widzowie. Kurde, tu może nie będę grzebał. Ale kotły. Kurde, w tym odcinku naprawdę nie funkcjonuje za dobrze. <laughs> Ale wielkie kotły. Patrzcie to, widzowie, no. Piękne. Dobra, teraz przejdziemy dalej, do dalszej części. Ale opowiem wam tylko o tym, czemu to jest tak strzeżone pilnie, chociaż już chyba nawet o tym mówiłem. Tu na terenie jest firma wafli, ale ta firma nie była tu pierwotnie. Tu taka, taka dziurka. Pierwotnie była tu inna firma, dużo większa. Chociaż ta firma wafli też jest duża. Baczność! Przed przystąpieniem do pracy przy maszynie prąd wyłączyć. Tak, jest, generale. Dobra, mam nadzieję. A tu co? Instrukcja użytkowania dźwigu towarowego. Fajne, fajne, nie powiem. Klasa sama w sobie.
I co to była za firma tu wcześniej? Instrukcja obsługi przy toczeniu piwa z beczki. Tak, prawdopodobnie tu był browar. Otóż była tu wielka firma. Ten budynek prawdopodobnie należał do tej bardzo dużej firmy. I była to firma tak zwana gminna spółdzielnia. Tu kolejna maszyneria, właśnie która prawdopodobnie służyła do yy, właśnie warzenia piwa, czy coś takiego. Kocioł taki, nie mylić z koziołem. Tam prawdopodobnie jest faktycznie wejście na górę. Klimatyczny stół, czy krzesło. <laughs> I stół też. Instrukcja obsługi, kocioł stalowy wodny. Tutaj jakby ktoś mi nie wierzył, że się nie pomyliłem. Ale no, tu jest jakaś nowsza maszyneria. Chwila, możemy się przyjrzeć. Albo nie, to są tylko gniazdka w sumie. Tak teraz pomyślałem. Co my tu dalej mamy? Tu jest, tu zaczynaliśmy. Tu jest pokój, w którym wchodziłem. A tu jest bardzo klimatyczne przejście dalej. No, ta firma to była gminna spółdzielnia. Bardzo duża. Cały ten teren fabryczny tu jest. To jest chyba jedyny opuszczony budynek na tym terenie. Reszta jest w ogóle piękny zapach. Duża jest ta firma w ogóle. Myślałem, że to mniejsze będzie. To jest naprawdę bardzo duże. Szafki bardzo klimatyczne. Naprawdę fajnie to wygląda. Ale no, my nie mamy nieskończoność czasu. Dlatego będę się streszczał. Ale jeszcze trochę czasu jest. O, schody na górę. Prawdopodobnie zamknięte. Ale... A tu co my mamy? Jeden z ciekawszych pokoi. Gniazdka. Tu jakiś, to jakiś biurowy był. Najlepsze życzenia z okazji pierwszej Komunii Świętej. Tu nawet jest jakaś notka tej spółdzielni. O, tu patrzcie to, widzowie. Dokumentacja techniczna. Jakieś papiery. Tutaj co my mamy? Książeczka żeglarska. Rozkład jazdy P K P. No, wygląda to mega. Naprawdę mega miejscówka. Chyba najlepsza do tej pory na kanale. Z opuszczonych, może oprócz jeszcze tej kamienicy. No i kurde, bo ja zawsze tak się skupiam na tym, co jest i zapominam mówić. Najpierw zobaczymy tylko, czy tu wejścia nie ma. Jeszcze spróbujemy jedno, ale wysoko okno. Mm, jeszcze zapomniałem tylko, kurde, zapomniałem tylko dodać, widzowie, że to była gminna spółdzielnia. Była to firma.
Kurde, tutaj w ogóle jakaś taśma. Tu chyba nawet jeszcze nie byłem. Ale zobaczymy, bo te pomieszczenia są w podobnym klimacie. Dlatego mi się zapomina. Spokojnie, nie gubię się chyba. No cóż, byłem na Z N T K. Kilkadziesiąt hektarów opuszczone, z pięćdziesiąt budynków opuszczone. Się nie zgubiłem. A tu się chyba gubię. Co jest? Ale spokojnie, wszystko pod kontrolą. Nie ma tutaj, no, większych powodów do obaw. A co tylko chciałem powiedzieć, widzowie, to to, że mm, spróbujemy zobaczyć, czy wejście na górę jest. Dobra, zaraz chwila prawdy. Powiem tylko, że była tu gminna spółdzielnia, bardzo duża, rozciągnięta na teren całej gminy. Eksplorowałem opuszczoną gorzelnię należącą do tej spółdzielni kiedyś. Myślę, że z niej odcinek też powinien wlecieć. Kocioł parowy. Fajne. A tu co my mamy? Słoik. Kurde, no i była to bardzo duża taka firma, która produkowała bardzo dużo różnych rzeczy. Wiele mniejszych firm, fabryczek wchodziło w skład tego, między innymi właśnie przetwórnia ogórków, czyli dawna gorzelnia, browar, wytwórnia wód gazowanych, masarnia i no i kilka innych. Aha, tu jest wyjście z obiektu. Dobra, widzowie. Beka jakby było otwarte, a ja się przez okno wciskałem. I wow! Telefon stacjonarny. Ja pierdzielę, ale znalezisko. Ale tu będę już cicho, dobra widzowie. No tylko powiem, <laughs> usta się nie zamykają. <laughs> Tylko powiem, że była tu taka sytuacja, że była to bardzo duża firma, ale niestety zbankrutowała. Po prostu przez przemiany ustrojowe po upadku komuny firma ta, fabryka ta, spółdzielnia ta, jak wiele innych w kraju, upadła i teren po niej przejęły inne, mniejsze firmy, chociaż niektóre naprawdę spore i no, teren jest gigantyczny, naprawdę kilka hektarów to będzie. No i między innymi ta, która częściowo pozamieniana w magazyn, częściowo, jak widzicie, opuszczona. A ja wam, widzowie, bardzo dziękuję. Jeśli się spodobało, to zapraszam do zostawienia lajka, suba, by nie przegapić innych eksploracji, bo mi się mega spodobało. No i trzymajcie się. Cześć.